Cześć, ja jestem Kamil i witam was w moim kolejnym Zagrajmy W. Dzisiaj będziemy grać w grę Dishonored. Gra jest z 2012 roku, dokładnie z października, czyli z tego miesiąca. Ja nawet nie wiem, na czym ta gra polega, tylko sprawdzałem, czy działa, tak więc zaczynamy nową grę. Będziemy grać na poziomie normalnym. Dostosuj jasność, dobra jest, zostawimy taką jak jest. Stworzenie nowej gry, tak. Teraz pewnie będzie jakiś, nie wiem, prolog, dialog, coś tu będzie krótkiego, tak więc obejrzymy i zaczynamy grę. Do zobaczenia za chwilę.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else, and the Spy Master was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news.
Dobra, to chyba by było na tyle. Jak widzieliśmy z opowieści, jakiś mistrz szpiegów wysłał nas gdzieś.
Steady hand. That's it.
Spokojnie tak trzymać, dobra.
Watch it.
Zostajemy opuszczeni na wodę w jakiejś dziwnej łódce.
Casting off. We're away.
Łódka, łódka, wódka. Używaj myszki do rozglądania się. No spoko.
Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
Zawieź nas prosto do Dunwall Tower.
A long way to bring bad news.
Jaka woda.
The sailors say there's a curse on us.
Dobra, patrzcie, jak widać tutaj mamy jakieś łodzie, tu mewy
Black magic.
Superstitions.
latają, a tu są jakieś dziwne zabudowania, jakiś port.
For all we know, there's a cure for the plague by now.
Maybe. We live in strange times.
Nie wiem.
Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months.
Będziemy dokładnie czytać wszystko, żeby dowiedzieć się, jaka jest fabuła i na czym to polega.
That's unusual.
Kogo mamy szpiegować i nie wiem, czy w ogóle mamy szpiegować, ale się dowiemy.
Well, this one's important. We need help with the rat plague.
Wow, jaki fajny statek. Patrzcie, wieloryba mają. <gasps> O, ale bydle. Naprawdę spoko to wygląda. Dobra. Wpływamy gdzieś. Ale nie powiem wam gdzie.
Ho there! We're going up.
Ahoj, idziemy na górę. No spoko. Śluza zamknięta, gotowe. Patrzcie, coś tu się kręci. Podłączam rury. A, zostajemy zalewani. Jak widać, poziom wody się podnosi. A my idziemy coraz wyżej, czyli zaraz najprawdopodobniej wysiadamy, bo tu nie ma gdzie płynąć już.
Home at last.
Woda!
Dobra. Wyrównać ciśnienie, spoko. Wyłączyć.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Tu jakiś kapitan chyba nasz. Dobra, tym kółkiem się kręci mostek, że tak powiem. Naciskaj wsad, aby się poruszać. No, normalnie odkrycie. Sio. Dziwna czułość myszy, ale na razie nie będę jej zmieniał. Muszę parę razy poruszać, żeby było ok.
You know what to do next time? Yes, yes.
Przytrzymaj F. Patrzcie, zamknę mostek.
Pressure was too low. All these new machines are touchy.
Pyk. Dobra, udało się.
Just don't do anything crazy.
Nie wiem, na razie biegniemy przed siebie. Łoj.
Corvo, you're back!
Carlo, wróciłeś. To nie wiem, czy to moja córeczka, czy kto to jest.
Will you tell me about your trip, please?
Opowiesz mi o podróży, proszę, widziałeś wieloryby?
Were there any whales? Wait! Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide.
Zabawmy się najpierw w chowanego. Ja zasłonię oczy, a ty się schowaj.
Do you have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master.
No dobra. Zgody się, dobra. Jak widać, tutaj możemy wybierać różne odpowiedzi, tak więc fabuła zależy najprawdopodobniej od naszych odpowiedzi.
Okay, here we go. Ooh.
Spotkaj się z Emily przed mostem. Dobra, biegniemy za tą dziwną dziewczynką. Patrzcie, kropka jest na środku ekranu, dopiero teraz ją zauważyłem. Nie wiem, czy ją widzicie. Ona se fajnie nuci. No, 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 nie wiem, czy to słychać, bo nie wiem, czy dobrze ustawiłem dźwięk. No.
Later, will you give me more climbing lessons?
Będziesz mnie potem dalej uczyć.
Let's see if you're still good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, I'll try and find you.
Spotkaj się z Emily, dobra. Gdzie ja ci się schowam?
Okay, I'm going to count to 10. Find a place to hide.
No tu... Naciśnij C. Naciśnij C, aby włączyć tryb skradania się, a następnie pozostawaj za osłoną. Lul. Dziwne, pewnie mi się nie uda. No gdzie ja ci się schowam, suczko?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Dobra, nie wiem, czy tu. Jaka gra, muszę się z dziewczynką bawić chowanego. Ciekawe, czy mnie znajdzie, suczka. Naciśnięcie Q lub E umożliwia wychylanie się. No dobra. Patrzcie, biegnie.
Okay, well, somewhere else then.
Ciekawe, czy mnie znajdzie swoją drogą. Hahaha. A to suczka.
Not here.
Tu nie. A kuku. Nie wiem, czy na tym to ma polegać. Patrzcie, tak w łeb jej strzelić.
Okay, you win. We should go now, so Mother can see you too.
No co, mam wychodzić? Dobra, wstaję. Siema. Wykonane zadanie, dobra.
Did you see any monsters while traveling to the other isles?
Widziałeś jakie potwory morskie?
My nanny says the big ocean is full of them.
Tak, widziałem wieloryby, no.
But I think she only says that to scare me.
Ciekawe, jak wygląda mama. Zobaczymy. Ale masz fajne rajstopki.
Follow me,
Za mną! Ciekawe, jaki będzie sposób walki, ale to się pewnie przekonamy za chwilę. Na razie idziemy na jakieś spotkanie.
Welcome home, Lord Protector.
Witamy w domu. Jestem lordem, wow.
Stop moving, Campbell.
Nie ruszaj się.
And you, Corvo, welcome back.
Witaj gdziekolwiek się podziewałeś.
Wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid.
Nie wiem, gdzie się podziewałem. Posłano go na objazd wysp.
A waste of time. My elixir will banish the plague from this city.
A, czyli w mieście panuje zaraza.
Keep still a moment, I overseer Campbell.
Jak wyczytałem z tekstu. Dobra.
I'm not so sure that painting looks like Campbell.
Nie mam pewności, czy ten obraz wygląda jak Campbell. Wygląda, dobra. Idziemy dalej. Tu jakiś zamek chyba, nie wiem.
She'll see you at once.
Cesarzowa, wow.
Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so.
No, z drogi. Tutaj ona jest, dobra.
They're sick people, not criminals.
To chorzy nieprzestępcy. Ktoż to jest? To jest moja żona?
We've gone beyond that question, Your Majesty.
Czy matka?
They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them.
Dobra, czyli ona jako królowa chce ich
very well.
We will not speak of this again.
uchronić od zarazy.
Mother, Corvo is back.
Mamo! Corvo wrócił!
Thank you, Emily. Leave us, please.
As you wish, Your Majesty.
Zostaw nas samych, dobra. Nie wiem, czy tu są jakieś poziomy, czy fabuła toczy się po prostu z czasem, po kolei, bez przerw.
Corvo, 2 days early. Full of surprises, as usual.
Dobra, spoko. Idziemy porozmawiać, o co chodzi. Siema.
It's a fair wind that brings you home to me.
Pomyślne wiatry sprowadziły cię do mnie.
What news have you brought?
Cesarzowa, patrzcie, 2 metry.
Follow me, Captain.
1 metr.
We should leave them alone.
Chodźmy, kapitanie, powinniśmy... Co? Dobra, rozmowa. Mam tu dla ciebie list zapieczętowany. Fajny, nie? Bla, bla, bla. Spotkaj się z cesarzową. Dobra, mam to zaliczone. Ciekawe, co teraz będzie.
I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure.
Liczyłem na to, że któreś z tych miast miało już z tym do czynienia.
This news is very bad. We're at the breaking point.
No dobra, jak widzimy, nie ma leku na zarazę.
Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
Huh. No i co, pewnie będę musiał znaleźć jakiś lek, ta, albo rozwiązanie.
Are you okay, Mother? You seem sad.
Yes, don't worry, darling.
Ale miasteczko ogólnie fajne.
Mother is fine.
Cesarzowa taka sobie.
Wait, where are the guards? Who sent them away?
Łoj.
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
What? Emily, come here!
Patrzcie. Lol. Naciśnij, aby zaatakować prawą ręką lub albo lewą. Dobra, lewą, prawą. Zdychaj. Lewy kontrol, aby blokować, dobra.
Emily, get behind me!
Zdychaj. Dobra, dziwny sposób walki, jak widać.
Another one!
Zdychaj. Zdychaj, szmato.
Dziwnie się bije. Dobra, chyba udało mi się ich pokonać. Ale sposób walki jest taki, no, do przyzwyczajenia się.
Corvo, thank you. If you hadn't been here.
Kontrol, blokada. Wow.
No more! Not again!
Ajajaj, tu jakiś czarnoksiężnik.
Get away from her!
A to już wiemy, co będzie pewnie w fabule. Porwą kogo? <gasps> Ja, zabili ją. A ją porwą pewnie, no właśnie. Tak myślałem i teraz pewnie przez całą grę będę ich szukał. No ale że ją zabili, Boże.
Corvo, it's all coming apart.
Wszystko się rozpada, odszukaj Emily, chroń ją, tylko ty zostałeś.
Find Emily. Protect her.
Dobra, zdychaj.
Only one. You'll know what to do, won't you?
Oj. I po niej.
Corvo.
Tak, teraz pomyślę, że ja ją zabiłem, tak?
Ward us all. Look at what he's done.
To nie ja, kretynie.
Yes, he's killed the Empress. What did you do with young Lady Emily, traitor?
Przecież to nie ja, kretynie.
Her own bodyguard. Ironic.
I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him.
Dobra, będą chcieli mnie powiesić. Dishonored. No to mamy wstęp za sobą. Wszystko się udało ładnie, pięknie. Wczytywanko mamy. Więzienie w Coldridge. No to co, ja teraz sobie zapisuję i widzimy się właśnie w tym epizodzie Więzienie Coldridge. Cześć!